To jest pytanie dnia. Dorota Wysocka-Schnepf, dobry wieczór Państwu, a ze mną mecenas Sylwia Gregorczyk-Abram, współtwórczyni inicjatywy Wolne Sądy, a także od wczoraj przewodnicząca Komisji do Spraw Represji wobec aktywistów w czasach rządu PiSu. Dobry wieczór, pani mecenas.
Dobry wieczór.
Pamięta pani, jak Jarosław Kaczyński powiedział do jednej niepełnosprawnej pani, która po protestach sejmowych w czasie ośmiolecia rządów PiSu podeszła i o coś chciała zapytać, powiedział: popierać, nie przeszkadzać.
Tak, rzeczywiście była taka sytuacja. No, postawa społeczeństwa obywatelskiego w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego była dokładnie odwrotna. To był jeden wielki, um, jedno wielkie nie wobec polityki Prawa i Sprawiedliwości i to wielkie nie spotkało się z konkretnymi represjami na bardzo wielu warstwach, na bardzo, wie, bardzo wielu warstwach, na bardzo wielu poziomach.
Mhm. Bo takie podejście popierać, nie przeszkadzać to nie jest absolutnie rola społeczeństwa obywatelskiego, prawda?
No wtedy to nie jest społeczeństwo obywatelskie, tylko to jest społeczeństwo zniewolone, jeżeli ma taką, e, takie podejście. To społeczeństwo obywatelskie w Polsce, ono jest silne i ono było silne e, wówczas i to jak bardzo głośno protestowało wobec łamaniu podstawowych zasad i podstawowych e, wartości, jak często, jak licznie, jak wiele podejmowało inicjatyw w tym zakresie, no pokazuje, że jest ono silne i dlatego tymi represjami wobec społeczeństwa obywatelskiego, mechanizmem tego, jak w ogóle to było możliwe, że to instrumentarium represji było tak rozbudowane, między innymi ma się zająć ta komisja.
A jaką rolę w takim modelowym, zanim przejdziemy do, do tych konkretnych przykładów z naszej historii, jaką rolę w takim modelowym społeczeństwie czy kraju demokratycznym odgrywa, powinno odgrywać i jakie ma znaczenie y, y, społeczeństwo obywatelskie? Bo to jest jedna z, jeden z filarów demokracji w ogóle.
Tak, społeczeństwo obywatelskie jest solą demokracji, jest strażnikiem demokracji i strażnikiem praw człowieka. I ono powinno reagować, i tak było w Polsce, i reaguje nadal na łamanie prawa, ocenia na bieżąco politykę rządu i to każdego rządu, przygląda się jej, recenzuje i jeśli jest to konieczne, wyraża swój opór, czy to przez zgromadzenia publiczne, czy to przez różne inne formy, tak jak widzimy cały czas chociażby różnego rodzaju apele, stanowiska.
Mm.
No tych form aktywności społeczeństwa jest bardzo dużo, na szczęście.
Bo prawo do protestu to też jest jedna rzecz, którą trzeba podkreślić, to też jest jedno z podstawowych praw w ogóle obywateli w państwie demokratycznym.
Oczywiście prawo do wolności zgromadzeń jest kluczowym prawem obywatela. Na tym to właśnie polega, żeby wobec polityki rządu obywatele i obywatelki no, mieli możliwość wolnego wypowiadania się i wolnego protestowania. Inaczej, jeżeli nie ma tej równowagi, no to znaczy, że nie mamy do czynienia z państwem demokratycznym. Obywatele muszą mieć przestrzeń do tego, żeby wyrażać swoją niezgodę i za to, jeżeli wyrażają ją w sposób pokojowy, czyli nie dochodzi do e, przemocy, Jeżeli nie dochodzi do naruszania wartości innego człowieka, czyli nie wiem, no, obrażania czy, czy, czy gróźb, to powinni móc swobodnie protestować i za to nie mogą spotykać ich konsekwencje.
I teraz patrząc na to ośmiolecie minione, jaką rolę odegrało społeczeństwo obywatelskie w zakończeniu tego ośmiolecia? Czy gdyby nie było tej postawy społeczeństwa obywatelskiego, tak wielu Polaków, którzy protestowali, mówili nie, to ten piętnastego października by się wydarzył?
Moim zdaniem nie. Oczywiście ja rozumiem rolę polityków i polityczek, którzy wzięli na siebie rolę kandydowania i oczywiście prowadzenia kampanii wyborczej. Natomiast w moim przekonaniu nie byłoby pełnego sukcesu, gdyby nie ogromne zaangażowanie właśnie społeczeństwa obywatelskiego, które konsekwentnie prowadziło kampanię nie za tą czy inną konkretną partią polityczną, ale właśnie za wolnością, za godnością, za podstawowymi wartościami. Myślę, że to zwycięstwo wtedy jesienią po prostu byłoby niemożliwe bez udziału obywateli.
Pierwsze były te protesty w obronie Trybunału Konstytucyjnego, czyli praworządności właściwie. Później przetoczyły się olbrzymie protesty y, związane z
Niezależnością sądownictwa też.
niezależnością sądownictwa i kobiet później.
Tak, oczywiście.
Później kobiety i kwestia aborcji. Tutaj polityki właściwie nie było. To były nasze prawa obywatelskie, które były łamane wtedy.
No oczywiście polityki tutaj nie było, natomiast ówczesny rząd wszystko, co było wypowiedziane podczas demonstracji, ubierał w politykę, czyli pewnie Państwo pamiętacie jeszcze, że nawet słowo konstytucja było słowem skrajnie politycznym dla, dla rządów Zjednoczonej Prawicy. Również koszulki z konstytucją były skrajnie upolitycznionymi gestami.
To prawda. I teraz przechodząc już do konkretów, bo były te sytuacje, kiedy ludzie byli bici, kiedy byli wywożeni na posterunki policji odległe po kilkadziesiąt kilometrów od miejsca zamieszkania i tam zostawiani sobie po kilkunastu godzinach czy kilku godzinach przetrzymywania. Jak się na to patrzy, co robiła policja, to pani jako szefowa tej komisji, co pani myśli?
To jest jeden z obszarów, który na pewno będzie podlegał badaniu, czyli właśnie wolność zgromadzeń, czyli zachowanie policji podczas, podczas demonstracji, właśnie to wywożenie w miejsca odległe, utrudnianie kontaktu z odbiorcą, trzymanie w tak zwanych kotłach, czyli wielogodzinne legitymowanie i uniemożliwianie demonstracji. Oczywiście będą badane te przypadki i będą badane mechanizmy, które umożliwiły takie działanie, bo przecież ci funkcjonariusze, oni działali nie na swoje własne polecenie, tylko jednak na polecenie konkretnych osób. Ale ja chciałam powiedzieć jeszcze, pani redaktor, jedną ważną rzecz, że to nie jest komisja śledcza.
Mhm.
Czyli to nie jest komisja taką, jak Państwo oglądacie. Ja wiem, że to powtarzam, ale moim zdaniem jest to, jest to ważne.
To musi wybrzmieć. Mhm.
Czyli jest to komisja nie taka jak ustawowa komisja śledcza, która wzywa świadków, która ich może przesłuchać, jeżeli oni się nie stawią, to może wprowadzać różnego rodzaju kary porządkowe. To jest komisja ekspercka, która takich uprawnień nie ma.
I zaraz rozwiniemy ten wątek. Widzom jedynki już teraz dziękujemy, ale za chwilę na antenie T V P Info więcej o tym, o czym Państwo być może nie słyszeli przez te osiem lat rządów PiSu, także zapraszam Państwa z nami do T V P Info. Stworzono całe instrumentarium represji, mówiła Pani wczoraj. Jakie? Co już wiemy o tych represjach?
Już poruszyliśmy temat demonstracji i tego, w jaki sposób byli traktowane, było traktowane osoby demonstrujące.
Mhm.
Kolejnym taką warstwą jest oczywiście naruszanie wolności słowa, czyli uruchamianie takich postępowań cywilnych czy karnych lawinowo, naprawdę lawinowo, wobec niezależnych dziennikarzy, wobec aktywistów, zarzucanie ich takimi postępowaniami po to, żeby po pierwsze oni się bali, ale też żeby środowisko się bało, że będzie musiało stawiać się w sądzie, że być może będzie musiało ponosić z tego tytułu opłaty, że będzie musiało odpowiadać na te pisma, być może, że zostanie ukarane w trybie artykułu dwieście dwanaście. To jest jeden z obszarów.
Generalnie ten argument strachu, on był bardzo często używany, bo właściwie w każdym z tych obszarów gdzieś ten strach mieścił się, prawda? Czy to na tych manifestacjach, gdzie można było oberwać, czy w mediach, o których pani teraz mówi.
Oczywiście to było um, budowanie strachu i wpuszczanie nieustającego efektu mrożącego do społeczeństwa obywatelskiego.
To samo było w sądach zresztą, bo też sędziowie tym efektem mrożącym, to pani jako e, współtwórczyni wolnych sądów doskonale wie, co tam się działo.
E, tak. Tak to działało i to nie było o tyle skierowane do tych odważnych, demonstrujących osób czy tych odważnych sędziów, tylko właśnie do środowiska być może e, takiego, które popiera, ale być może po to, żeby bało się jednak wyrażać głośno swój opór, to na szczęście nie, nie zadziałało.
Mm.
Więc ta wolność słowa jest też takim obszarem, elementem, któremu komisja chce się przyjrzeć. Działania służb specjalnych również. Państwo pewnie słyszeliście także o przypadkach stosowania Pegasusa wobec aktywistek, w tym przypadku ze strajku kobiet.
Pani Klementyna Suchanow, która też w komisji zresztą tak. zasiada, też była, między innymi, jak duża to była skala, proszę powiedzieć?
Między innymi, tak.
Czy my jeszcze nie wiemy tego, bo ten Pegasus jeszcze nie jest do końca zbadany?
Pegasus w zakresie aktywistów i aktywistek myślę, że nie jest do końca zbadany. Ja nie umiem podać dokładnej liczby, natomiast to też nie ma takiego znaczenia, bo jeżeli wiemy, że system oprogramowania Pegasus było używane w konkretnym celu wobec konkretnych osób, czyli polityków partii opozycyjnej podczas kampanii Wyborczej, czyli aktywistek, które prowadziły wówczas największy strajk w Polsce, to niezależnie od tego, czy to są dwie osoby, czy tych osób jest dwanaście, takie systemowe zachowania nie powinny mieć miejsca, podobnie jak system Hermes, który trochę ma inne działanie, zbiera w sposób taki, jak twierdzą eksperci, nielegalne, nielegalne informacje też z dark webu i ma taką specjalną właśnie funkcję, żeby te informacje pobierać i on też był stosowany wobec aktywistów.
Mm. Cały właściwie aparat państwa był zaangażowany, bo mówimy, pani teraz mówi o służbach specjalnych, wcześniej mówiłyśmy o policji, też ten aparat propagandowy rządu był w to zaangażowany, czyli właściwie te najważniejsze obszary były podporządkowane jednemu celowi, żeby zamknąć ludziom usta chyba, krótko mówiąc.
Tak, i tutaj ważną rolę też odgrywały wówczas media publiczne, tak naprawdę rządowe, które w tej całej konstelacji, w tym całym instrumentarium represji odgrywały znaczną rolę, między innymi w zakresie takich prowadzonych, targetowanych kampanii nienawiści wobec konkretnych osób aktywistycznych, po to, żeby im po prostu zniszczyć i zatruć życie, życie ich rodzin, żeby ich upokorzyć, żeby wysłać do środowiska sygnał taki, że to się po prostu nie opłaca, bo inaczej natychmiast będzie rozpętana cała kampania nienawiści wobec takiej konkretnej osoby.
Materiały służb specjalnych przekazywano, by niszczyć niewygodne osoby. To też wczoraj wybrzmiało podczas tej konferencji prasowej. Właściwie ci, którzy śledzili to, co się dzieje, działo wtedy w Polsce za pośrednictwem wolnych mediów, bo takie też były, to sporo o tym wiedzą.
Oczywiście.
Widzowie ówczesnej telewizji publicznej, czyli rządowej, jak pani powiedziała, tak było faktycznie, mogli o tym nie wiedzieć. Jak to się odbywało, proszę opowiedzieć.
To będzie przedmiotem naszego badania mm. oczywiście, bo to na tym się będziemy skupiać. W komisji jest pan redaktor Andrzej Krajewski, który, i to jest piękne, przez ten cały czas monitorował i w jakiejś też dużej części nagrywał media publiczne i patrzył, w jaki sposób, w jakich obszarach one podejmują działania. To wszystko na pewno będzie po prostu podlegało też naszej ocenie. Będziemy oczywiście też zwracać się do instytucji innych, do służb, ale też zapewne do telewizji publicznej o udostępnienie konkretnych materiałów. Będziemy też patrzeć, myślę, na to, jak było finansowane wówczas media, czyli na te, w moim przekonaniu, duże transfery ze spółek Skarbu Państwa, które miały służyć po prostu na, chociażby na kampanię czy na wsparcie polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Te kompromitujące informacje pochodziły często, wykorzystywane przez media rządowe, pochodziły często od służb, ale nie tylko, bo też funkcjonariusze tych mediów sami z siebie potrafili tak zeskanować życie osoby, czy osób, czy grupy osób, w które, środowiska całego, w które chcieli uderzyć. Tak jak było na przykład z lekarzami, kiedy pamięta pani, że były przeglądane profile w mediach społecznościowych i bum, jedli kanapki z kawiorem, a teraz protestują, czy jakoś tak to było. I to, tego już nie robiły służby.
Tak, no to była cała machina propagandowa um, stworzona właśnie po to, żeby no, niszczyć między innymi środowisko aktywistyczne, ale też przedmiotem tej komisji będą przede wszystkim decyzje tych, którzy właśnie wydawali te polecenia i te mechanizmy, które się zadziały. Czyli znowu ja jako przewodnicząca i cała komisja nie ma takich uprawnień, żeby chociażby tych tak zwanych dziennikarzy wezwać i przesłuchać, albo żeby wzywać funkcjonariuszy. No nie ma takiego e, uprawnienia komisja. Natomiast wszystkie te przypadki, które są nam znane i na pewno będą jeszcze nam znane, bo państwo będziecie mogli zgłaszać swoje um, um, przypadki czy, czy historie mm. do komisji w oficjalnym oczywiście obiegu, nad którym pracujemy, będą, będziemy takiemu każdemu przypadkowi się przyglądać i jeżeli rzeczywiście będzie tam materiał, już widzimy to na to, że ktoś popełnił przestępstwo, to oczywiście takie wnioski, czy takie zawiadomienia, czy, czy takie informacje będą przekazywane do odpowiednich służb, bo to one są, to prokuratura, organy ścigania są od tego, aby te konkretne osoby rozliczyć.
A co zrobić, żeby uniknąć zarzuty, że raport jest jednostronny, skoro będą Państwo rozmawiać tylko z jedną stroną, a drugiej nie mogą wezwać? Nie wiem, czy będą te osoby może zapraszane po to, żeby spróbować się odnieść do tego, czy w ogóle takiej próby nie będzie? Jak Pani to widzi?
Ja, ja jeszcze tego, pani redaktor, nie wiem, dlatego że jesteśmy przed pierwszym posiedzeniem komisji. Formalnie, bo pani redaktor powiedziała, że to się wydarzyło wczoraj, wczoraj była konferencja prasowa o tym, że taka komisja powstanie, natomiast formalnie nominacje jeszcze będą członkom, w tym również mi, wręczone i będziemy się spotykać i decydować o tym, jaką przyjmiemy metodologię, po to, żeby ona była oczywiście jak najbardziej obiektywna.
Tak. Mhm.
Więc teraz też bez porozumienia z członkami komisji nie chciałabym tutaj już opowiadać, że mamy określoną strukturę, bo być może będziemy ten mój pomysł, który mam w głowie, jeszcze zmieniać i o nim dyskutować.
Jeszcze słowo o mediach, bo wspomniała Pani o tych przepływach z, ze spółek Skarbu Państwa, inne z kolei media były odcinane od finansowania. Czy to w jakiś sposób można jeszcze odwrócić, cofnąć, nie wiem, wystąpić o zwrot pieniędzy albo innym mediom to zrekompensować? Bo przecież przez osiem lat te media, które były w taki finansowy sposób karane de facto za wolność, którą reprezentowały, wiele z nich poniosło ogromną cenę. Wiele redakcji podupadło, wielu dziennikarzy zostało zwolnionych, bo redakcje musiały przeprowadzić zwolnienia grupowe. To nie jest tak, że to było bezkosztowe zupełnie dla, dla tych redakcji, które trzymały się kręgosłupa.
Tego nie wiem, bo nie mamy takiego chyba mechanizmu, jaki ma chociażby Fundusz Sprawiedliwości, czy to, co pan minister Bodnar teraz robi, mówi do tych fundacji, które wzięły w sposób no, pozaproceduralny, jak rozumiem, wielkie środki.
To jest długa lista redakcji.
Mówi, trzeba je zwrócić, tam jest odpowiednie postępowanie karne, odpowiednie postępowanie administracyjne.
Mm.
No tu będziemy się przyglądać też właśnie mechanizmowi, jak to było możliwe, w jaki sposób, czy to były reklamy, czy to były różnego rodzaju inne usługi, które, tak zwane usługi, które świadczyła telewizja publiczna, więc ja też nie chcę znowu przed przeprowadzeniem tego audytu wydawać tutaj rozstrzygnięć też po to, żeby nie stwarzać takiego wrażenia, że ja już w głowie mam to, co się wydarzyło.
Mhm. Wspominał też redaktor Krajewski wczoraj o tych milionowych wypłatach dla funkcjonariuszy T V P. Tak to ujął, bo rzeczywiście tutaj w tych studiach, w tych halach produkcyjnych pracowali ludzie, którzy zarabiali no po prostu nieprzyzwoicie wielkie pieniądze. I teraz, czy to będzie tylko stwierdzone, że, że tak miało miejsce, czy pani gdzieś ma jakiś zamysł, co można z tym począć?
Nie wiem, pani redaktor. I znowu to jest ta sama opowieść o tym, że nie chcę stwarzać takiego wrażenia, że ja przychodzę tutaj z gotową tezą i z gotowym pomysłem na raport.
Mhm.
Chcę to bardzo dokładnie zbadać, zanalizować i wyciągnąć wnioski i te wnioski państwo zobaczycie już w lipcu.
To jeszcze o policji słowo, bo też wczoraj usłyszeliśmy, że nie funkcjonariusze będą w jakiś sposób wskazywani, no bo nie karani, tam nie ma takich możliwości, prawda, ale że przełożeni ponosili odpowiedzialność. Ale co zrobić na przykład z tym człowiekiem, który tą pałką teleskopową, którą widzieliśmy na, na, na filmie z manifestacji, bił kobiety po prostu w sposób taki bestialski, z jakimś taką, z taką pasją, która w nim występowała. Albo z tym, który złamał rękę dziewczynie w sposób potwornie brutalny, nie pozwalając jej też zwrócić się o pomoc lekarską. Było mnóstwo takich sytuacji. Czy oni pozostaną bezkarni pod hasłem dostali rozkaz?
Ja mam nadzieję, że w ogóle te osoby są już przedmiotem postępowań karnych i, i dyscyplinarnych.
Mhm.
I tutaj zadanie komisji, jeżeli tak się nie dzieje, to oczywiście będzie takie, żeby zawiadomić o tym organy ścigania, ale no mam nadzieję, że to już się dzieje, że te procedury trwają i, i zostaną, i te osoby, jeżeli doszło do takiej sytuacji, po prostu ponoszą, poniosą odpowiedzialność. Natomiast sama komisja nie ma takich możliwości, aby stosować jakiekolwiek, nie wiem, represje w, wobec jakiegokolwiek pojedynczego funkcjonariusza, natomiast będą spływały takie przypadki od aktywistek i aktywistów. My je wszystkie będziemy gromadzić, będziemy je opisywać, jeśli będzie trzeba przekazywać do odpowiednich służb, a sami się będziemy zastanawiać nad tymi szkodliwymi mechanizmami, które zaistniały i sprawiły, że na tak dużą skalę było to możliwe.
Pani mecenas, rozumiem, że komisja nie zdominuje pani działalności i praworządności pani nie zawiesza. W związku z tym pytanie jeszcze na inny temat. Przemysław Radzik, jeden z głównych rzeczników dyscyplinarnych Zbigniewa Ziobry, został odwołany przez ministra Bodnara i on dzisiaj występuje w gronie tych pozostałych rzeczników i mówi, że on nie zamierza podporządkowywać się i nie odejdzie. No i...
Zanim odpowiem na to pytanie, to bardzo dziękuję, że pani o tym wspomniała, bo komisja rzeczywiście nie jest organem politycznym.
Mhm.
Ona się nie składa z żadnego polityka, z żadnej polityczki. Jest wyłącznie doradczym organem eksperckim, składającym się z e, prawników, dziennikarzy, e, profesorów prawa, z aktywistów, Pisarek, tak jak w przypadku pani doktor Suchanow, więc ja nadal pozostaję w tej swojej roli aktywistki i nadal prowadzę Fundację Wolne Sądy, bo nie mam tutaj żadnego konfliktu.
Mhm.
Co do pana Radzika, no to jest to taki, myślę, standardowy sposób postępowania wszystkich związanych z obozem Prawa i Sprawiedliwości, którzy kwestionują absolutnie każdą decyzję podjętą, no w tym przypadku przez pana ministra Bodnara, wiedząc nawet, że nie mają do tego podstaw, ale wysyłając jednak sygnał konsekwentny do swojego środowiska, że tutaj ma rzekomo dochodzić do jakiegoś lawinowego łamania prawa, także w przypadku pana Radzika. W ogóle mnie to nie dziwi.
Pan Schab mówił, decyzja jest pozbawiona mocy i bezskuteczna decyzja ministra Bodnara o odwołaniu. No i to znów będzie tak jak z Trybunałem Konstytucyjnym, jak z K R S-em, że są orzeczenia sądów, są decyzje, ale oni swoje robią, działają, pobierają pensje poza Trybunałem Konstytucyjnym i, i co?
Mam nadzieję, że już niedługo, że naprawdę te nadchodzące wybory, ktokolwiek by ich nie wygrał ze strony demokratycznej, rozwiążą wiele problemów także w tym zakresie. Na pewno w zakresie Trybunału Konstytucyjnego czy w zakresie Neokrajowej Rady Sądownictwa i że wtedy będziemy mogli naprawdę pchnąć Polskę na jakieś takie porządne, demokratyczne tory. Teraz używane są różnego rodzaju dostępne środki, chociażby taki jak ten. Natomiast cały wachlarz tych środków, mam nadzieję, otworzy się już niebawem, czyli w sierpniu.
Stawiamy kropkę. Mecenas Sylwia Gregorczyk-Abram była moim i Państwa gościem. Dziękuję pani mecenas.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również Państwu i polecam teraz Trójkąt Polityczny. Aleksandra Pawlicka i Renata Grochal zapraszają Państwa na spotkanie z mecenasem Jackiem Dubois, a także o praworządności na pewno będzie jeszcze więcej. Ja życzę bardzo dobrego wieczoru. Do zobaczenia.